God only knows what I'd be without you.
Kali,
Cześć, jamaj.
powiedz mi, Bioshock Infinite, czy w tej grze mamy sekcję, gdzie sterujemy celowniczkiem, niszcząc tysiące wrogich pojazdów?
Tak. Nie, nie ma.
A jakiś pościg samochodem jest w tej grze?
Nie ma.
No ale no nie, no z kimś w multiplayera no musimy pograć.
Nie ma i nawet Quick Time Events nie ma.
No nie, no i jeszcze powiedz, że dubstepu też nie ma.
Nie ma dubstepu i teraz Niko. Jedna sprawa. Jakim cudem to może być najlepsza gra?
Nie wiem, nie wiem, stary, skąd się wzięły te oceny, ale są według mnie w pełni zasłużone. Co prawda zrobiła na mnie wrażenie ta gra. Zrobiła na mnie spore wrażenie.
No nie ma co ukrywać, no na pewno Bioshock Infinite robi wrażenie, szczególnie na osobach, które nie miały do czynienia z poprzednimi odsłonami serii.
Pierwszy Bioshock był wyznacznikiem prowadzenia samej fabuły gry, gdzie do tej pory nie spotkaliśmy się z niczym podobnym, ale w Infinite też mnie zaskakuje dużo rzeczy. Podoba mi się to, że na przykład zrobili taki patent, że grę umiejscowili całkowicie już w innym świecie. Dużo elementów jest pozmienianych, chociażby spójrz na to, że w BioShocku w oryginale mieliśmy do czynienia w świecie już po rewolucji. Tak naprawdę ten świat był wymarły, zamieszkany niejako przez zombiaki, przez tych ludzi uzależnionych od Adama. A w Infinite mamy całe żyjące społeczeństwo, no Amerykę tak naprawdę początku XX wieku.
No tak naprawdę Bioshock, jak cała seria, przedstawia nam jakiś unikatowy, oderwany od całego świata obszar. Środowisko rządzące się własnymi prawami, przeważnie no społeczeństwo utopijne, nierealne, oderwane od rzeczywistości. Tym razem trafiamy, doznajemy niejako niebowstąpienia, gdyż trafiamy, zostajemy przeniesieni prosto w niebiosa, gdzie znajdujemy się właśnie w latającym mieście zwanym Kolumbia. Na pierwszy rzut oka Kolumbia sprawia wrażenie świata idealnego. Wszystko jest czyste, ładne, ułożone, jest porządek, ale tak naprawdę im bardziej się wgłębiamy w zawiłości samego społeczeństwa, jak i tego miejsca, odkrywamy coraz bardziej niepokojące rzeczy.
I to jest właśnie kolejny element, który łączy tak naprawdę Bioshock. Mamy jedną jakąś myśl, jednego człowieka, który no megalomania nim zawładnęła i chciał mieć to wszystko dla siebie. A jak to się zawsze kończy, wiemy. Musi być ktoś, kto uratuje ten świat. Ale też właśnie nie o to chodzi w tej grze, bo nie po to jesteśmy w Kolumbii.
Tak, no oczywiście. No generalnie zalążek fabularny opiera się na tym, że jesteśmy niejako agentem, który musi spłacić swój dług i dlatego pracuje dla Pinkertons. To są generalnie goście, którzy stworzyli podwaliny pod późniejsze Secret Service w USA, specjalna organizacja wywodząca się jeszcze z czasów kowbojskich, I generalnie wcielamy się w rolę agenta, który działa na ich zlecenie. Jego zadanie jest proste: dostarczyć pewną laskę do ich siedziby.
Uwolnić księżniczkę z zamku, czyli sztampa nad sztampami.
Tak, ubić smoka i zabrać księżniczkę.
Ubić smoka i zabrać księżniczkę. No dokładnie. I chodzimy, zbieramy monety. Czyli co?
Tak.
Super Mario tak naprawdę.
No nie może Super Mario.
Docieramy do tej latającej w przestworzach Kolumbii i w tym momencie jest patent, który mi osobiście najbardziej się podoba, a mianowicie to, że ta gra nie spieszy się ze sobą, pozwala powolutku odkrywać ten świat. Nie ma od początku żadnych akcji blockbusterskich, wybuchów. Spokojnie pozwalać się zatopić w ten świat, poznać reguły nim rządzące, dopóki, jak to się ładnie mówi, gówno nie uderza w wentylator.
Tak, to była zawsze jedna z najważniejszych cech Bioshocka, że tak naprawdę dostajemy świat, który nas ciekawi z miejsca. Tak naprawdę nikt tam nas nie prowadzi za rączkę, nie każe nam zajrzeć w każdy kąt, ale mimo wszystko gracze są pchani tym jakimś pragnieniem, które każe sprawdzić każdy element tego świata, dlaczego to tak funkcjonuje, dlaczego tak jest, jak właśnie to zamyślili sobie twórcy.
Jeżeli chcemy, oczekujemy od Bioshocka typowego shootera, tak jak wcześniej wspomniałeś, na 7, na 8, to możemy takowego dostać. Idziemy od początku do końca, strzelamy we wszystko, co nam podejdzie pod lufę, ale możemy również zaglądać w każdy zakamarek i dowiadywać się o tym świecie naprawdę niesamowitych rzeczy, o których nie będziemy wam tu mówić, żeby nie spoilować absolutnie niczego. Bo chyba przyznasz sam, że fabuła w tej grze jest taka, że można naprawdę zapełnić dobry film. Dobry film.
Tak, o fabule to można długo dyskutować i rozważać swoje interpretacje tego, co się dzieje tak naprawdę na końcu i jak to się wszystko ładnie spina.
W grze posługujemy się dość standardowym arsenałem broni, jednak tym, co wyróżnia tę grę od innych, jest używanie magii, która w tej grze nosi miano wigorów.
Tutejsze wigory to nic innego jak plazmidy doskonale znane z poprzednich dwóch części Bioshocka, które pozwalają nam wypuścić z rąk kulę ognia, elektryczność, czy też zmaterializować wodę przyciągającą przeciwników. Co jest ciekawe, najciekawsze efekty uzyskuje się poprzez kombinację broni konwencjonalnej oraz właśnie supermocy. Wśród podstawowych umiejętności, jakie otrzymujemy wraz ze zdobytymi wigorami, jest bardzo fajne Possession, który umożliwia nam płynne przejęcie kontroli nad danym mechanizmem, a także po odpowiednich ulepszeniach będziemy w stanie przejąć kontrolę nad ludźmi. Niestety ci z kolei, jak się zorientują, że działali na twoją korzyść, po zakończeniu Possession strzelą sobie w łeb.
My soul!
That man we just fought.
Dość oryginalnym patentem, w sumie podstawowym, z jakiego korzystamy w Bioshock Infinite, jest też nasza specjalna broń, jedyna w sumie służąca do walki wręcz. O ile w poprzednich częściach zawsze korzystaliśmy z charakterystycznego klucza francuskiego, prostego, a skutecznego, tak w tej części dostajemy specjalne urządzenie, które pozwala nam się podczepiać pod wszelkie metalowe instalacje pełniące funkcje podniebnych torów, po których możemy podróżować.
Możemy podróżować, ale też genialnie sprawdzają się w walce, dając nam dodatkowe możliwości eksterminacji przeciwników. Możemy ich zaskoczyć, zeskakując prosto na nich, posyłając ich w powietrze, albo po prostu uciec z miejsca akcji, na przykład w wyższe miejsce oferujące nam
Idealną pozycję snajperską.
Co do przeciwników Kali. Jest parę różnych rodzajów, też dosyć, powiedzmy sobie, może standardowych. Są tak zwani heavy hittersi, pełniący funkcję mini-bossów, jednak nie są oni tak charakterystyczni jak słynni już Big Daddy w oryginalnym Bioshocku, co?
Trzeba przyznać, że jednak Bioshock Infinite, pomimo tego, że oferuje nam kilka innych ciekawych elementów, to brakuje mu Big Daddy'ego i Little Sister. Zamiast Big Daddy'ego twórcy próbowali nam zaserwować niejako dwie odmienne postacie. Jedna odgrywa kluczową rolę dla fabuły, jest to Songbird, mechaniczny ptak. Druga z kolei to Handyman, to są martwe osoby z Kolumbii, które zostały wskrzeszone, przerobione na golemy i właśnie pełnią funkcję większych bossów. Choć samych bossów trzeba przyznać, że w tej grze praktycznie nie ma, poza jednym wyjątkiem.
Co do samego przedstawienia gry, warto zauważyć, że nigdy nie jesteśmy z tej gry tak naprawdę wyciągnięci. W grze nie ma cutscenek, cały czas jesteśmy w centrum akcji i jedynie na moment zostajemy pozbawieni kontroli w celu lepszej reżyserii konkretnych ujęć.
Trzeba też przyznać, że sam obraz gry wypada wprost fenomenalnie. Tu nie chodzi o same technikalia, bo gra prezentuje się zupełnie inaczej niż poprzednie odsłony, z tego względu chociażby, że nie jest skryta w mrokach i nie wsadza nas w zamknięte, ciasne, ciemne pomieszczenia, tylko stawia na otwarte przestrzenie, ładnie oświetlone. Tak więc generalnie to też zasługuje na uznanie, że twórcom udało się zbudować fantastyczny klimat, który wcale nie jest mroczny. Poza tym, że gra absolutnie mroczna nie jest, aczkolwiek skrywa w sobie pewien taki niepokój towarzyszący zwiedzaniu tego niesamowitego świata, trzeba też przyznać, że jest pociągnięta takim specjalnym filtrem, który nadaje nieco komiksowej charakterystyki.
Technicznie gra również stoi na bardzo wysokim poziomie i nie uświadczymy większych chrupnięć animacji.
I tak powoli zbliżamy się do podsumowania. Ja przyznam, jako wielki fan Bioshocka, że Infinite z jednej strony mnie totalnie zauroczył, ale miałem też chwilę wątpliwości.
No to prawda, według mnie pierwszy Bioshock pozostaje w pierwszej piątce moich ulubionych gier ever, ale no Infinite, pomimo tego, iż nadal jest tym wspaniałym Bioshockiem, mimo iż jest położony totalnie w innej scenerii, nie ustrzegł się błędów. I tak na przykład trzeci akt gry, już sam koniec gry, jednak za dużo jest strzelania. Chciałbym więcej tej spokojności i chłonięcia tego świata jako całości. Bo właśnie trzeba to powiedzieć, że jako całość ta gra jest wyśmienita i tak naprawdę my w tej grze tworzymy swoją własną historię. Bo nie musimy się naprawdę interesować historią. Jeżeli chcemy traktować Bioshocka jako shooter, będzie jako shooter, ale jeżeli pozwolimy, by ta gra nami zawładnęła, możemy w nią wsiąknąć kompletnie. Kali, nietuzinkowa fabuła, strzelanie, samo rozwiązanie gameplayowo.
Zdecydowanie. Nic akurat nie zaskakuje, ale co trzeba przyznać, tu trafiamy do zupełnie, absolutnie unikatowego świata, którego nie spotkamy w żadnej innej grze. Tego nie dostarczy nam żadna kolejna odsłona Call of Duty czy Battlefielda. To mamy zupełnie inny świat, którego nie chcemy poznać i tu trzeba przyznać, póki bawimy się w odkrywanie niuansów tego świata, czy też zawiłości fabularnych, frajda jest ogromna, ale też trzeba przyznać, że nie wszystko idealnie wypaliło. To wcale nie chodzi o to, że brakuje mu trybu multiplayer, dubstepów czy quick time eventsów, ale po prostu niektóre rzeczy tak naprawdę mieliśmy już okazję dobrze poznać w poprzednich dwóch odsłonach.
Kuleje również trochę według mnie replayability, dlatego że nie mamy tak naprawdę po co wracać do tej gry, chyba jedynie po to, żeby z powrotem na nowo chłonąć fabułę i nowe wątki, które przed nami będzie ona odkrywać. Podsumowując, poszczególne elementy tej gry nie są może wyznacznikami jakiejś nowej jakości.
No niestety, to nie jest einsteinowskie E równa się mc kwadrat. Tutaj no, poszczególne składniki nie tworzą nam gry idealnej, ale co jest najistotniejsze, całkowity odbiór.
Właśnie, chodzi o to, że wszystkie zebrane do kupy tworzą jednak wyjątkowy twór i grę niepodobną do innych, no bo powiedzmy sobie, nie ma drugiej takiej gry jak Bioshock Infinite i pomimo tego, iż nie zrobił on na mnie takiego wrażenia jak jedynka, tak uważam, że jest to jedna z lepszych gier tej generacji, nie do przeoczenia dla ludzi ceniących sobie fabułę.
I podobnie jak to bywa z dziełami Lyncha, najpiękniejszy jest moment, w którym kończy się film, kończy się gra, a dopiero w tym momencie zaczyna się zastanawiać i rozkminiać, które wątki były ze sobą powiązane i o co tak naprawdę chodzi.
Something tells me Comstock doesn't Cater to idols getting worship that ain't him.
Przyznam wam się szczerze, że myśleliśmy chwilę z Kalim nad oceną tej gry, czemu nie dycha? Czemu nie dycha? Wymieniamy poszczególne elementy, wszystko gra. Nie ma nic rewolucyjnego, to fakt.
Nie ma dubstepów? To fakt.
Nie ma dubstepów. I doszliśmy do wniosku, że nie może być dychy tylko dlatego, że...
Gra ma jedną wadę. Po prostu pojawiła się po pierwszym Bioshocku. Tak naprawdę najwięcej przyjemności będą czerpały z tej gry osoby, które są ciekawe. Po prostu ciekawe tego świata, wydarzeń, dlaczego to się dzieje tak, a nie inaczej. Jeżeli ktoś szuka tylko i wyłącznie intensywnej akcji, no to trzeba przyznać, że jednak Call of Duty oferuje troszkę większe wybuchy.
No dobrze, no i dobrze.